Dzisiejsze spotkanie pokazuje, jest próbą odpowiedzi na najważniejszy dylemat, czy najważniejszy problem, który jest w tej chwili w środowisku technologii morskiej, przemysłu stoczniowego również. Mowa, rozmawiamy o farmach wiatrowych, natomiast nie widać możliwości włączenia poza ogólnymi deklaracjami polskich firm właśnie w ten rysujący się olbrzymi kawałek tortu gospodarczego.
Ciągle brakuje nam definicji i tak naprawdę rozumienia wielopłaszczyznowości i głębokości tego problemu. Przy braku regulacji można z czystym sumieniem stwierdzić, że tak naprawdę polski local content nie będzie zabezpieczony, jeżeli chodzi o proces budowy i obsługi morskich farm wiatrowych, które mają być usytuowane na Bałtyku.
W tej chwili powstający program dotyczący budowy nowych pól wiatrowych na Morzu Bałtyckim jest szansą dla takiej firmy jak ta, którą ja reprezentuję, ponieważ daje szansę na wejście na rynek do nowo budowanych jednostek służących zarówno do postawienia, jak i obsługi tych siłowni.
Jesteśmy w Bydgoszczy i pokazujemy potencjał polskich firm w łańcuchu dostaw dla branż morskich spoza regionu Pomorza, zachodniego Pomorza. Wiele firm z Polski, które są dostawcami dla branży morskiej, zlokalizowane są w Bydgoszczy, w Malborku, w Toruniu, w województwie wielkopolskim. To są ważni uczestnicy w łańcuchu dostaw dla polskiej branży morskiej, dla gospodarki morskiej.